Razem ze mną Krzysztof Pałka, główny organizator tego wydarzenia. No mamy pełną halę ludzi, dwa fajne zespoły z Plus Ligi. Moim zdaniem pełen sukces, więc gratulacje.
A dziękuję, moim zdaniem też pełen sukces. W naszej miejscowości nie było jeszcze takiego dnia, aby na boisku, obojętnie czy to piłkarskim, czy to siatkarskim, pojawiły się dwie ekstraklasowe drużyny. Bardzo fajnie, że udało się to zorganizować. Ja jestem szczęśliwy.
No i to spotkanie miało wymiar charytatywny. Zbieramy pieniążki dla dwóch dziewczyn. Czy możesz powiedzieć, w jaki sposób możemy pomagać?
Jasne, obydwie akcje są nagłośnione poprzez Facebook. Jedna dziewczyna Dagmara Peszek, druga Sandra Przyklęk. Wystarczy wpisać imię, nazwisko, od razu pojawią się fanpage obydwu akcji charytatywnych. Pomagać no, możemy w jeden sposób, przelewając pieniążki, liczy się każda złotówka, nawet najdrobniejszy gest. Widząc po przelewach, które przychodzą naprawdę z całej Polski. Może nie jesteśmy tak medialni jak akcje T V N-u, ale dajemy radę na to, co udało nam się w naszym mieście stworzyć.
Dajemy radę.
Pełen sukces.
Dlatego zachęcamy wszystkich do składania jakichkolwiek darów pieniężnych dla dziewczyn. No i co? Jeszcze raz bardzo wielkie gratulacje za organizację dzisiejszego wydarzenia.
Dziękuję, dziękuję sponsorom, dziękuję zawodnikom, drużynom, dziękuję kibicom, wszystkim darczyńcom.
Dziękujemy. Mariusz Gaca, środkowy M K S Banimex Będzin. Mariusz, czy wiesz, że zdobyłeś pierwszy punkt w oficjalnych rozgrywkach M K S Banimex Będzin w Plus Lidze? Co prawda sparingu, ale w tym sezonie plusligowym.
Tak, wiem, powiedziałeś mi to przed chwilą. Jestem po prostu w niebo wzięty, nie wiem, nie wiem jak do czego to opisać.
To była krótka, to była krótka przy stanie dwa jeden.
Wspaniałe uczucie.
Pierwszy punkt dostaliśmy w prezencie po zepsutej zagrywce, potem atak Mariusza. Czy będziesz jakoś celebrować specjalnie ten, ten punkt?
Myślę, że tak, że z chłopakami. <laughs> Nie no, żartuję, no. Fajnie.
Ro- rozumiem, no wynik całego spotkania trzy jeden, dwa sety kończyły się w końcówkach. Moim zdaniem całkiem fajne spotkanie, jak je oceniasz?
No na pewno nasza postawa, wiadomo, jeszcze nie jest taka, jakbyśmy chcieli, ale musi być zaangażowanie i walka. Jeżeli to będzie, no to nawet z taką firmą jak Zaksa można walczyć. No wiadomo, że to jest y, przeciwnik z najwyższej półki.
Jasne, ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie, widziałem walkę, widziałem zaangażowanie i jako kibic chcę więcej.
No my też chcemy więcej i będziemy wymagać od siebie więcej.
Dzięki bardzo.
Sebastian Świderski, pierwszy trener Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Panie trenerze, z mojego punktu widzenia bardzo fajne spotkanie, zacięte. Jak pan ocenia to spotkanie?
Tak, dokładnie. Na pewno kibicom mogło się podobać kilka zagrań no, z wysokiej, wysokiej półki. Natomiast widać, że zespoły, oba zespoły są w okresie takim przygotowawczym. Nie wiem, na jakim etapie jest Będzin, natomiast no, my jesteśmy na etapie pierwszego tygodnia gry w siatkówkę. Wcześniej to było praktycznie tylko i wyłącznie zabawa i ciężka praca na siłowni, plaży, basenie i, i przygotowanie wytrzymałościowe. Także ja się cieszę, bo, bo kilka zagrań no, u nas, po naszej stronie wychodziło. Wiele jeszcze do, do pracy. Natomiast cieszy postawa młodych zawodników, czy to Kornela Libero, który, który z młodej ligi dzisiaj debiutował, czy Olka środkowego. Krzysiu Zapłacki zagrał na, na nie swojej pozycji, bo, bo na, na, na ataku od dwóch dni trenuje tylko. Także no jest potencjał w tej drużynie, ale według mnie jeszcze więcej ciężkiej pracy.
No Zaksa to jest marka w Plus Lidze. Będzin dopiero wchodzi do tej rozgry- do tych najwyższych klasie rozgrywek. Czy może pan takie wskazówki udzielić naszej drużynie, na co musimy zwrócić szczególnie uwagę?
No przede wszystkim nie wolno przegrywać spotkań w szatni. To jest klucz. Często zespoły wychodzą, o dzisiaj jesteśmy, nie wiem, u gramy u mistrza Polski, więc spokojnie przegramy szybko, nikt nam e, nie będzie marudził, nikt nie będzie na nas e, krzyczał. Natomiast to jest złe, złe podejście do każdego spotkania, trzeba, trzeba wyjść, grać na maksa i nieważne, wynik jest kwestią drugorzędną, jeżeli się wyjdzie na boisko i zostawi serce. Ja swoim zawodnikom zawsze pod, po, powtarzam, jeżeli wyjdziecie, zagracie na maksa, przeciwnik tego dnia będzie lepszy, brawo, czapki z głów dla nich, przed nimi. I, i to jest chyba motto dzisiejszego sportu, ponieważ no, poziom sportowy wielu ekip jest bardzo zbliżony, e, tym bardziej te teoretycznie mocniejsze zespoły mają kadrowiczów, więc ten pierwszy okres na pewno będzie dla nich bardzo trudny. Ciężkie Mistrzostwa Świata, dodatkowo Liga Mistrzów, europejskie puchary, więc tutaj e, umiejętności tych słabszych drużyn nie będą tak naprawdę aż tak, tak ważne, ponieważ zespoły te teoretycznie mocniejsze będą zmęczone. Czysto, czysto teoretycznie można powiedzieć, będą zmęczone właśnie wyjazdami. Także to jest wielka szansa w tym sezonie dla tych słabszych.
No i ostatnie pytanie. Nie mogę zapytać o to, czym żyje cały siatkarski w zasadzie świat, czyli mistrzostwami świata. Kilku zawodników z Zaksy jest w reprezentacji. No jak pan ocenia na, na chwilę obecną nasze wyniki naszej reprezentacji i swoich zawodników w tej reprezentacji?
Znaczy, no ciężko oceniać negatywnie, skoro wygrało się trzy spotkania, nie straciło się seta i chyba tylko w jednym secie reprezentacja przeciwna zdobyła więcej niż dwadzieścia punktów. Natomiast fajnie chłopaki rozmawiają, mówią w wywiadach, że należy poczekać. To jest pierwsza runda, oczywiście bardzo ważna, nie wolno stracić punktu. Natomiast to są pierwsze trzy spotkania i, i tak naprawdę to jest dopiero początek. Co więcej, ten najważniejszy etap to będzie druga runda. Tam dopiero zobaczymy prawdziwą siłę nie tylko naszej reprezentacji, ale według mnie wszystkich innych, tych, nawet tych wielkich faworytów.
bo wtedy naprawdę zacznie się takie prawdziwe granie o wejście do tej ostatecznej szóstki, która będzie rozgrywała między sobą no, medale. Natomiast co do naszych zawodników, no na pewno Paweł, Paweł Zatorski, który no już chyba drugi czy trzeci sezon pokazuje, że, że można na niego liczyć. Spokojne przyjęcie, trochę może więcej pracy w, w obronie, bo, bo kilka piłek więcej mógłby obronić. Natomiast nie można mieć wszystkiego. Co do Paweł Zagumny, na pewno widać, że jest bardzo mocno naładowany. Gdzieś tam w wywiadach powiedział, że to jest jego ostatni turniej. Ja to tak też troszeczkę z przymrużeniem oka na to patrzę, nie wierzę. Natomiast widać, że chce się pokazać z jak najlepszej strony. Chce pokazać trenerom, którzy na niego nie stawiali, nie będę tutaj wymieniał nazwisk, że ciągle jest w wysokiej formie. No i zresztą było po nim widać, ciężko pracował, przepracował wakacje, bo, bo umawiał się na treningi indywidualne z naszym trenerem od przygotowania fizycznego. No i w jego przypadku widać, że jeżeli jest przygotowany fizycznie dobrze, to, to spokojnie może grać. Tym bardziej, że gra jest ustawiona pod niego, mamy lepsze przyjęcie, więc nie musi tyle biegać, więc może spokojnie myśleć o rozegraniu, a nie o bieganiu po boisku, po boisku za piłką. Także tutaj jak najbardziej widać, wychodzi jego klasa sama w sobie. Do Marcina Możdżonka ocenić mogę tylko go no, z pozycji tego ostatniego spotkania, no, ale pokazał kilka naprawdę bardzo fajnych zagrań. Przede wszystkim w bloku, jednak to jest ostoja, spokój. Również kilka ciekawych zagrań z krótkiej. Także widać, że też Marcin po kontuzji odbudowuje swoją, swoją pozycję.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Nie, tak różnica musi być.
I tak różnica poziomów jest, nie? Jak pan ocenia to spotkanie?
Za przeproszeniem. <laughs>
A jak postawę zespołu z Będzina?
No nie przekonałem się za bardzo, patrzyłem na Zaksy, no mój ulubiony zespół, nie tam na będzie, za bardzo nie patrzyłem.
Rozumiem, ja też mi się podobała Zaksa.
No, tak zawsze ma być. <laughs> Proszę.
Dziękujemy.